Cześć, a dzisiaj Rozum i Serce, część druga.
I taki sam mechanizm tak naprawdę mamy w biznesie. Jeżeli mamy firmę, która w jakiś tam sposób w miarę utrzymała się na rynku, prosperowała, jakiś tam dochód był, a po pewnym czasie zaczyna generować same koszty i my nie jesteśmy w stanie się wygrzebać z tych kosztów i już powoli nie mamy jak zapłacić swoim pracownikom i dalej <laughs> jakby nie zamykamy tej firmy, nie ogłaszamy upadłości, nie zatrzymujemy generowania tych kosztów negatywnych, to działa na tej samej zasadzie, że już tyle pracy włożyliśmy w tą firmę, tyle emocji, tyle pieniędzy, tyle czasu, tyle wszystkiego, że teraz jest nam po prostu, jesteśmy przywiązani do tego, jest nam ciężko zamknąć tą firmę, pomimo tego, że widzimy, że jest po prostu to dla nas negatywne i generuje koszty, tak? Więc najrozsądniejsze będzie zamknięcie tej firmy, czy tam zawieszenie, nie wiem jak to się robi w tych dużych tam firmach. I wtedy, nie, zawieszenie chyba duża firma nie podlega, chyba mniejsze tego podlegają zawieszenie, no ale dobra, zamknięcie tej firmy, ogłoszenie upadłości, czy tam cokolwiek, żeby po prostu nie robić sobie długów, nie brać jakichś tam kredytów, z których później nie będziemy się mieli jak wypłacić, bo nie będziemy wiedzieli, jak się z tego odbić. W takim momencie najlepiej jest zamknąć firmę i zakończyć ten etap. Może później otworzymy drugą i będzie nam lepiej szło, bo już tam jakieś tam błędy poprawimy, ale w tym momencie należy zamknąć tą firmę, bo generuje tylko koszty. I tak samo to się ma do związku. Czyli kiedy skupiamy się na tym, co było na początku i były jakieś tam pozytywy, a nie widzimy tego totalnego spadku i tych negatywnych skutków i tych negatywnych sytuacji, i dalej brniemy w tą taką iluzję włożonych kosztów, a nie widzimy, że te koszty generujemy teraz jeszcze, jeszcze większe i będzie coraz gorzej. I tak samo to się ma do relacji, nie tylko do biznesu, tylko tak samo to się odzwierciedla w relacji.
Do usłyszenia. Pozdrawiam. Cześć.